Bogowie Kanaanu i Fenicji. Wprowadzenie. Kanaan i Fenicja to nie tylko dawne krainy Bliskiego Wschodu, to także jedno z pierwszych miejsc, gdzie człowiek próbował zrozumieć świat jako system sił natury, życia, śmierci i odradzania się. Ich religia nie była opowieścią o jednym wszechmocnym Bogu, lecz o wielu bogach, z których każdy odpowiadał za inny aspekt rzeczywistości: burze, deszcz, plony, śmierć, miłość, wojnę czy czas. Była to religia ściśle związana z rytmem przyrody, cyklem pór roku, wegetacją roślin i doświadczeniem kruchości ludzkiego życia. Kanaan i Fenicja, świat miast i handlu. Kanaan obejmował wąski pas żyznych ziem na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego. Nie był jednym państwem, lecz zbiorem miast państw, takich jak Ugarit, Byblos, Sydon czy Tyr. Fenicjanie byli mistrzami żeglugi i handlu, docierali aż do wybrzeży Hiszpanii i Wysp Brytyjskich, zakładając kolonie, z których najsłynniejszą była Kartagina. Ich religia nie była jednolita, każde miasto miało własne świątynie i lokalne wersje bogów, choć imiona i funkcje często się powtarzały. Panteon, świat bogów. Religia Kanaanu była politeistyczna, wierzono w wielu bogów, zorganizowanych w coś w rodzaju boskiej rodziny. Najważniejsi z nich to Mały niebieski rąb El. Najwyższy Bóg i Ojciec bogów. Uosabiał mądrość, porządek, autorytet i stabilność. Wyobrażano go jako starego, dostojnego władcę. Mały niebieski rąb Baal. Najdynamiczniejszy i najważniejszy dla ludzi. Bóg burzy, deszczu, płodności i życia. Od niego zależały plony i przetrwanie wspólnoty. Baal był także bogiem wojowniczym, jego mity opisują walki z innymi siłami kosmosu. Mały niebieski rąb Mot. Bóg śmierci i suszy. Uosabiał to, co niszczy życie, brak wody, jałowość, rozpad. Mały niebieski rąb Anat. Bogini życia, miłości i wojny. Jednocześnie opiekunka płodności i bezlitosna wojowniczka. Mały niebieski rąb Aszera. Matka bogów, związana z płodnością, macierzyństwem i ziemią. Wielki mit, walka życia ze śmiercią. Centralnym mitem religii kanaanejskiej była walka Baala z Motem. Mot, śmierć i susza, zabija Baala, co symbolizuje czas, gdy ziemia jałowieje, a przyroda obumiera. Następnie Anat wyrusza, by pomścić Baala i odzyskać jego ciało. Gdy Baal powraca do życia, spada deszcz, ziemia rodzi plony, a świat zostaje odnowiony. Ten mit tłumaczył cykl natury. Porę suchą jako śmierć Boga. Porę deszczową jako jego zmartwychwstanie. Religia była więc próbą zrozumienia świata jako procesu, a nie jako jednorazowego aktu stworzenia.
Kult i rytuały. W miastach wznoszono świątynie, składano ofiary ze zwierząt, plonów, oliwy i wina. W wyjątkowych sytuacjach składano również ofiary z ludzi, zwłaszcza dzieci, co wiązano z kultem boga Molocha. Istniały też praktyki wróżbiarskie, rytuały magiczne, modlitwy i hymny. Wierzono, że bogowie wpływają na los człowieka, ale także, że człowiek może oddziaływać na bogów poprzez rytuał. Znaczenie filozoficzne. Religia Kanaanu i Fenicji była jedną z pierwszych prób wyjaśnienia świata bez jednego wszechmocnego Boga. Przedstawienia rzeczywistości jako konfliktu sił, życia i śmierci, porządku i chaosu. Powiązania sensu świata z cyklem natury, a nie z historią zbawienia. Był to świat, w którym nie ma ostatecznego zwycięstwa dobra, lecz jest nieustanne napięcie i równowaga. Zakończenie. Religia Kanaanu i Fenicji pokazuje nam świat, który nie jest ani moralny, ani sprawiedliwy, ale rytmiczny, zmienny i dynamiczny. To jedna z pierwszych prób odpowiedzi na pytanie: dlaczego świat rodzi się, umiera i odradza? I choć późniejsze religie monoteistyczne odrzuciły ten sposób myślenia, to wiele z ich symboli, obrazów i pojęć, jak walka dobra ze złem, śmierć i zmartwychwstanie, ofiara i odkupienie, ma swoje korzenie właśnie tutaj.